Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie kart Tarota na moim kanale. Kochani, dziś, jak już widzicie po tytule, odczyt Tarota, aktualizacja jego uczuć na ten moment, jego, jej uczuć, osoby, o której myślisz. Ja przypominam, Ty wizualizuj osobę ze swojego serca, ze swojej myśli, ze swojej głowy, ze swojego życia, niezależnie od relacji tu i teraz, w jakiej obecnie jesteście. Czyli o czym mówię? Niezależnie od tego, czy to są relacje w ukryciu, czy są to relacje, gdzie jest na tą, ten moment brak kontaktu. Ja, kochani, rozłożę Wam karty tu i teraz przy Waszej energii. Oczywiście przypominam, nie z każdym karty muszą rezonować. Pamiętajcie i wiecie na pewno to oczywiście, że jest Was tysiące y, oglądających ten odczyt. Wiem, że część z Was lubi wybór kart i takie odczyty też będą, będą odczyty mieszane, gdyż są osoby, które lubią po prostu odczyt bezpośredni i są osoby, które lubią wybór kart. kart. Chciałabym tu też odpowiedzieć na jeden z komentarzy, bo bodajże nie odpisałam na ten komentarz, ale powiem, gdybyście Wy też mieli takie pytanie, może nawet macie takie pytanie, którego nie zadaliście. Jedna z osób pod którymś z czytań napisała, a co gdy obie karty mnie odpychają? Co gdy nie czuję nic do obu kart? Tak jak nieraz powtarzam, jeżeli nie czujesz nic w momencie wyboru kart, nie jest ten odczyt dla Ciebie. Ten odczyt, karty dają Ci po prostu informację, słuchaj, nie oglądaj, bo ten odczyt nie ma Ci nic do przekazania. Nawet nie chodzi już tutaj o rezonację, tylko chodzi o to, że na ten moment, na tą chwilę pewne informacje są ukryte dla Ciebie. Pewnych informacji nie dostaniesz dostępu do pewnych informacji. Ja nawet, kochani, jak robię Wam odczyty prywatne ze zdjęć czy z dat urodzenia, często, może nie często, ale zdarza mi się i zdarzało się kilka razy, że na przykład w danej chwili, na w którym momencie, w danej chwili, gdy umawialiśmy się na dany odczyt, karty nie chciały pokazać zupełnie nic. W sensie pokazywały chaos, były po prostu niepoukładane, zero spójności w odczycie na zadawane pytania do kart. W taki odczyt trzeba też przerwać, trzeba odczekać dzień, dwa, trzy, czasami nawet. Bywało, że i czekaliśmy tydzień, powtarzaliśmy odczyt. Oznacza to nic innego, jak w momencie, kiedy zadajemy karty, coś dzieje się w życiu tej osoby takiego albo związanego z Wami, czyli natłok emocji, natłok zdarzeń sprawia, że ta osoba jest myślami albo daleko od Was, albo skupiona zupełnie na czym innym i, i albo w ogóle w jej życiu jest jakiś przełom i karty mówią, zaczekaj, nie jest jeszcze odpowiedni moment, musimy zaczekać, jeżeli chcesz otrzymać informacje na zadane przez Ciebie pytania. Kochani, no tyle ode mnie, przypominam, odczyt jest ogólny, nie z każdym musi rezonować. Na pewno jeżeli rezonuje, to Wy czujecie podczas tego odczytu, że karta mówi do mnie. Pamiętajcie, niekoniecznie to, co karta mówi, niekoniecznie to, co Wy chcecie usłyszeć, ale to, co pokrywa się z zachowaniem danej osoby, z Waszymi odczuciami, przede wszystkim z Waszą intuicją, tak?
Oczywiście, jeżeli jesteście gotowi na odczyty prywatne, zapraszam do kontaktu do mnie. Wiecie, część z Was, część z Was wie na pewno, część już robiła takie odczyty, a nawet aktualizację odczytów u mnie. Także jeżeli jesteście gotowi przekazu z kart, w sensie, że chcecie usłyszeć to, co w kartach dla Was wyjdzie, zapraszam do kontaktu, który zawsze jest gdzieś tutaj w filmie albo pod czytaniem się pojawia. A ja bez zbędnego przedłużania już, kochani, przechodzę do odczytu głównego dla Was, czyli karty oczyszczone mam, aktualizacja jego, jej uczuć na ten moment, na tą chwilę. Wy, kochani, wizualizujcie tą osobę, myślcie o tej osobie, podczas gdy ja ten odczyt będę Wam robiła, tak, wykonywała. Mm, jeszcze chciałabym tutaj zaznaczyć, kochani, że yy, no w sumie, no w sumie nie, w sumie nie, pomińmy to, pomińmy ten, ten aspekt. Chciałam tutaj zobaczyć może, jak się przedstawia Wasza relacja na ten moment, na tą chwilę, ale może to zrobimy po prostu w innym odczycie konkretnym, tak? Na temat Waszej znajomości, Waszej relacji. Ja karty już oczyszczone wcześniej, będę zadawała pytania do tarota i tak jak mówię, Ty wizualizuj osobę, o której myślisz, myśl o tej osobie. Zobaczymy najpierw, co dzieje się w życiu osoby z twojego, z Twojej myśli, z Twojej głowy. Co się dzieje teraz przy tej osobie? Ja do odczytów kart tarota nie wymagam prywatnych oczywiście zdjęć, ale część z Was pyta. Ja nie wymagam zdjęć. Yy, tutaj to jest Wasza decyzja. Nie ukrywam, że zdjęcia wzmacniają przekazy kart. To wszystko zostaje przeze mnie później yy, usuwane, to nie zostaje u mnie. To jest tylko na chwilę, na ten moment, na potrzebę odczytu, a ja już, bo odbiegam od tematu, sprawdzam, co się dzieje przy tej osobie. Teraz. Ja już widzę, że część z Was, u części z Was Wy odczuwacie ochłodzenie ze strony mężczyzny lub kobiety, o której myślicie. Wy czujecie się na niepewnej pozycji, tak? Dla części z Was karty pokazują, iż uświadamiacie sobie coś, co nie do końca chcieliście, w co nie do końca chcieliście uwierzyć, albo co nie do końca jest dla Was tu i teraz wygodne, że tak to powiem. Nie chcecie wierzyć w pełni, ale coś sobie uświadamiacie. Jakieś, jakieś podejście mężczyzny lub kobiety z Waszego życia lub mm, aspekt tego, jak Wasza relacja tu i teraz wygląda. Co się dzieje u tego mężczyzny lub tej kobiety, u osoby, o której myślisz. Na ten moment, na tą chwilę ta osoba Doznała straty. Doznała straty i to takiej, wiecie, która bardzo ją dotknęła. Może to być strata bliskiej osoby, również w tym takim, nie użyję tego słowa, niefajnym kontekście. Strata bliskiej osoby, również są kontakty utracone i tu mogą być kontakty utracone, niespełnione w roli matki, ojca lub, słuchajcie, ta osoba nie może mieć dzieci, no tak, lub tak mi to wychodzi, lub ma właśnie utracone kontakty, lub kontakty udaremniane, lub jest szantażowana właśnie tymi kontaktami, manipulowana. W życiu tej osoby nadchodzi czas, a teraz na ten moment jest czas, w którym ta osoba podejmuje bardzo ważne decyzje. I tu już nie chodzi o Was jakby w tym całym kontekście życia tej osoby, ale chodzi o jej własne życie osobiste i przyszłość. Tu będzie wóz albo przewóz. Będzie musiała ta osoba podjąć bardzo ważne decyzje. Wiecie, że kart na zdrowie nie stawiam, ale dla części z Was te decyzje będą również przy tej osobie związane z jej zdrowiem. I może, tu, może to być lub mieć związek. Karta wskazuje mi tu jasno i klarownie na problemy ze zdrowiem emocjonalnym, ale może to się jakby prowadzić do y, nałogów, czyli problemy z nałogami. Ta osoba może iść na jakiś odwyk lub będzie próbowała się leczyć y, <clears throat> w stanach emocjonalnych, jakiegoś załamania nerwowego. No, duży chaos panuje w życiu tej osoby. Kochani, na ten moment, na tą chwilę widzę również, zmierzają lub już są przy tej osobie, dla części tych osób zmierzają, ta osoba już o tym wie, sprawy stricte związane z sądem, separacje, rozwody, rozstania i to się będzie tyczyło relacji ukrytych przy Was. Kochani, dla części z Was również przy tej osobie widzę, iż ta osoba będzie zmieniała miejsce zamieszkania. Będzie zmieniała miejsce zamieszkania z powodu swojej pracy. Tak Wam to powiem. Tam osoba w ogóle może być w ruchu, jeżeli chodzi o pracę, o zawód, o wykonywanie pracy, może być w ruchu. Zobaczymy teraz, czego tak, na, tak naprawdę chce ta osoba. Oczywiście tu wchodzimy już w pytania analizy relacji między Wami, tak? To jakby tylko stricte będzie taka aktualizacja uczuć. Czego tak naprawdę chce ta osoba? O, poczekajcie. Ta osoba chce komuś zrobić na złość, chce komuś udowodnić, zobacz, zobacz, jest ci beze mnie źle, e, sam, sama e, jakby do tego doprowadziłaś lub e, ta osoba chce wzbudzić w kimś cierpienie i dla części z Was będziecie to Wy. Niestety będzie chciała trochę tutaj poszargać Wam nerwy, e, wzbudzić w Was właśnie takie poczucie winy, obarczenie Was tym, że no mogłaś, mogłeś ze mną być, ale no coś Z Twojej strony było niefajne, Twoje zachowanie, Twoje słowo, Twój nacisk. No ta osoba generalnie tak naprawdę na ten moment nie chce stałej relacji. Muszę to jasno powiedzieć, mimo że narażam się tutaj na hejt z Waszej strony, ale pamiętajcie, karty Tarota uzmysławiają, przekazują, dają wskazówkę, pokazują to niekiedy, czego my sami nie chcemy dostrzec, albo wiemy o tym, ale to lekceważymy lub myślimy, że ta osoba się zmieni dla nas, zmieni swoje życie, nastawienie i tak dalej. Na ten moment, czyli jak ja to mówię, tu i teraz, ale z reguły jest to do trzy do sześciu miesięcy w moich kartach, w moich odczytach, bo ja na tyle stawiam te tarota. Kochani, karta mi tu pokazuje, iż ona nie dokona zobowiązań żadnych w waszą stronę, bo tak naprawdę nie wie, co zrobić. Jest bezsilna, jest w złotej klatce, manipulowana i mimo, że wy jesteście dla tej osoby istotni, czyli nie jesteście żadną zabawką, wiecie, tu, tu, tu nie chodzi o żadne właśnie bawienie się czyimiś uczuciami, emocjami, to ona mm, chce wam dać coś odczuć. Bo na ten moment, na tą chwilę nie widzę, żeby dążyła do stałej relacji. Nie jest to dla niej te uczucia, które was łączą, połączyły lub nadal emocjonalnie, przy, nawet przy braku kontaktu, wy się odczuwacie wzajemnie, co wskazuje na kartę i bardziej mi tu karta karmy wychodzi niż brak niej duszy. To karty pokazują, iż ta osoba chce tobie dać odczuć, abyś ty też odczuł, odczuła brak lub taki, wiecie, no trochę, może nie tyle po złości, ale ona chce, żebyś ty odczuła, żebyś troszkę pocierpiała lub poczuł, poczuła takie, wiecie, no dyskomfort spowodowany tym, że jest między wami jakiś dystans, osłabienie uczuć, coś, coś jest tak, że ty byś chciała, chciał relacji, a ta osoba takiego związku dać tobie nie umie, nie może na tą chwilę tylko, przypominam, karty waszej relacji nie przekreślają. Ta osoba jest też rozczarowana, wiecie, ona, ona tak jak mówię, czego ona naprawdę chce. Ona chce, żeby to życie w końcu się ułożyło, jej. I nie tylko takie uczuciowe, ale bardzo też stricte takie rodzinne, takie emocjonalne, huśtawki emocjonalne straszne. Ta osoba ma problemy inne niż tylko yy, niespełnienie waszej znajomości. I to się przekłada na nią, to ją przytłacza. I najpierw musi rozwiązać swoje problemy sama ze sobą, żeby na, móc wam dać relację jakąkolwiek, słuchajcie, bo dopóki ta osoba w głowie sobie czegoś nie poukłada, szczególnie z tymi nałogami emocjonalnymi huśtawkami, bo tu może być od stanów euforii po nawet stany depresyjne, lękowe i tak dalej, to ona wam nie da relacji, jakiej chcecie. Albo wy będziecie wsparciem, albo wy na chwilę się usuniecie w cień, w sensie jeżeli jest brak kontaktu, to dacie jakby jej odczuć, zobacz, jak mi na tobie zależało, a ty nie doceniałaś, nie doceniałeś tego, co nas łączyło. Jeżeli nie nastąpią pewne zmiany w waszym myśleniu, jeżeli wy sobie nie uświadomicie również, swojej sytuacji w waszej znajomości, tu i teraz, na jakiej pozycji jesteście w tym momencie, pomijając uczucia, jakie was łączą, tylko no życie rządzi się swoimi prawami, tak jak uczucia. I tu trzeba stanąć i rozgraniczyć, wiecie, stanąć na, na rozdrożu, jak ja to nieraz mówię, życiowym i powiedzieć hola, hola, tak? Ym, albo mi zależy na tym mężczyźnie, na tej kobiecie, chcę tworzyć z nią związek w przyszłości, no ale najpierw musi się coś zadziać, tak? Nie możecie tego powielać schematu, który był do tej pory między wami. Musi nastąpić przełom, a żeby ten przełom nastąpił, ta osoba musi najpierw poukładać to, co ma w głowie, ze swoimi nałogami, emocjonalnymi huśtawkami, a również w życiu osobistym, żeby mogła tą nową kartę dla Was rozpocząć, tak? Dobra, mamy to. Co ta osoba czuje do Ciebie lub co myśli? No jest niezadowolona, to od razu mówię, jest niezadowolona. Ech. Jest niezadowolona, jakby czuje, że Wy ją źle oceniacie. Ona się czuje źle oceniana, po prostu niesprawiedliwie oceniana. Co czuje? Olbrzymią więź z Wami, olbrzymią chemię, ale wiecie, ta chemia to jest aż taka, powiem Wam, ech, żebym to nazwała do utraty tchu, yy, no emocjonalne, ale na pograniczu takiej mocnej fizyczności między Wami. Dla części z Was jest to relacja, która się, która już trwa jak zabawa w podchody, tak? Jakbyście stali pod wiatr. Nieraz ja to powtarzam, bo tu jest właśnie karta chemii, przyciągania, karmy, relacji z przeszłości, powielania starych schematów i błędów, czekania na tą osobę, na to, aż coś się zmieni, a to się nie zmienia. Dla części z Was widzę również, iż ta osoba ma to życie niepoukładane i Wy czekacie, aż ona zrobi jakiś konkretny krok w Waszą stronę. Aż poza na przykład tą chemią i przyciąganiem, a nawet romansem i relacją ukrytą, no ona wyjdzie do Was, tak, naprzeciw i powie, słuchaj, no, no robię coś w kierunku tego, żebyśmy mogli być razem, tak, aż ona zamknie ten, to, ten przedział, rozdział swojego życia, który szczęścia jej nie daje i nie będzie tylko manipulowała, kochani, tak, bo karta mi tu tak pokazuje. Mi tu wychodzi, jeżeli wasze uczucia są platoniczne na ten moment, jeżeli nic między wami jeszcze się nie wydarzyło, jeżeli wy może ze sobą tylko piszecie, nie znacie się w rzeczywistości, nie poznaliście się, nie spotkaliście, tak? To już odbiegam od tych relacji ukrytych, o których przed chwilą mówiłam. To jeżeli nie postawicie granicy, jeżeli wy pierwsi nie narzucicie czegoś, spotkania, tematu, to będzie tylko taka manipulacja, takie wiecie, rozmawianie, gadanie o wszystkim, o niczym, ale bez konkretnego celu na najbliższe trzy sześć miesięcy. Zobaczymy przeszkody.
No, w przeszkodach to powiem Wam tak. Wy chcecie coś stworzyć. Wy do czegoś dążycie. Wy chcecie z tą osobą prawdziwie i szczerze być. Wy chcecie zmian dla siebie i dla niego, dla niej. Ale ta osoba w przeszkodzie ma kogoś między Wami. Również przy Was może mi ktoś wychodzi, bo karty w tym temacie w przeszkodach wychodzą w dwie strony w tarocie. Szczególnie, że to jest czytanie ogólne, tak? <clears throat> Kochani, i mi tu wychodzi, że jedno czeka, aż zrobi któryś krok, drugie może czekać, aż tamto zrobi krok i tak będziecie czekać. Nie, boicie się ryzyka w przeszkodach. Oboje boicie się zaryzykować dla waszej znajomości, e, poświęcić coś ku czemuś. E, boicie się rozczarowania, boicie się utraty stabilności e, i ta osoba, o której wy myślicie, to po części chce mieć ciastko i zjeść ciastko, jak ja to nieraz mówię. No tak mi to wychodzi, jakie są przeszkody. Także tu klarowna komunikacja i jasne określanie, czego chcemy i dążenie do tego. Zobaczę również kartę wiadomość dla Ciebie. Karta wiadomość tu i teraz dla Ciebie. Dla części z Was karta mówi: odsuń się na chwilę, daj jemu, jej odczuć e, Twoją nieobecność. Nie zabiegaj o kogoś, e, kto mało zabiega o Ciebie, tak? Kto czerpie z Twojej energii. Ja już nieraz mówiłam, bo często mi tu w kartach wychodzi, że jest czerpanie energetyczne, dowartościowywanie się przy Was, podbudowywanie swojego ego, a nie dawanie nic w zamian. Kochani, Wy jesteście tak wartościową osobą, że Ty zamknij ten rozdział, który szczęścia Ci nie daje i pamiętaj, nikogo na siłę nie uszczęśliwisz, siebie też nie. A będąc w relacji, która tylko jakby daje Ci to niespełnienie, mimo uczucia i satysfakcji, jakie Was łączy między innymi, to Ty musisz jasno określić granice. Tak? Bo wtedy Ty też będziesz czuć to spełnienie w tej znajomości. I wtedy też ta znajomość będzie owocowała związkiem na przyszłość, tak? No, tak mi to wychodzi, kochani, w kartach. Mam nadzieję, że odczyt Wam się podobał. Jeżeli macie trudne relacje, jeżeli sobie z jakimiś relacjami nie radzicie, pamiętajcie, tarot to wskazówka. Tarot daje Wam informacje i pogląd na sytuację, również na to, czego my nie widzimy, nie dostrzegamy, a tarot mówi nam i pokazuje, halo, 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 słuchaj, yy, to jest tak i tak. I wtedy Ty możesz coś z tym zrobić, możesz to wykorzystać, tą informację. On nie przekreśla Twojej znajomości. On daje Ci jedynie pogląd i wskazówkę, co zrobić dalej, aby albo tą znajomość uleczyć, uzdrowić, albo po prostu <clears throat> jak tą osobę e, może nie zatrzymać, bo to nie chodzi o zatrzymanie tej osoby, ale jak pracować w tej relacji tak, nad tą relacją tak, aby ta relacja była dla Was obojga szczęśliwa i spełniona, kochani. Ja Wam oczywiście tego życzę w Waszym życiu, spełnienia, miłości, szczęścia i mam nadzieję, że tak właśnie to wszystko się dla Was potoczy.
Kontakt zostawiam w opisie do czytań prywatnych do mnie. Żegnam się z Wami. Trzymajcie się, kochani, ciepło. Do usłyszenia w kolejnym odczycie kart Tarota. Myślę, że już jutro odczyt lustro. Zapraszam serdecznie. Jeszcze raz trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć!